Pochwalony Jezus Chrystus. Jezus, tu eres la luz. W łasce Bożej trwajcie. To hasło tegorocznej, już 33. edycji Kolędy Misyjnej. W tym roku zapisujemy i wypowiadamy je w języku hiszpańskim, ponieważ pragniemy łączyć się szczególnie z misjonarzami diecezji tarnowskiej posługującymi w krajach hiszpańskojęzycznych. Kolędnicy misyjni to projekt ewangelizacyjno-charytatywny, który w diecezji tarnowskiej realizowany jest od 1993 roku pod patronatem biskupa tarnowskiego. Biorą w nim udział dzieci, które poprzez wykonanie scenki kolędniczej pragną dzielić się z innymi radością z faktu przyjścia Jezusa na ziemię. Dzięki zbieranym przez ich ofiarom finansowane są liczne projekty, które szczególnie dotyczą głównie życia najmłodszych w krajach misyjnych. Radość chrześcijańska, jeśli jest prawdziwa, staje się darem dla drugich. Dlatego w imieniu kolędników misyjnych oraz dzieci z krajów misyjnych, które czekają, aby w ich sercu również zagościł pokój i radość, proszę Was, bracia i siostry, o hojny dar waszych serc. Po mszy świętej, składając ofiarę do puszek, będziemy mogli wesprzeć to dzieło misyjne diecezji tarnowskiej. Już teraz Bóg zapłać za waszą hojność.
W mroku świt gwiazda ponad Betlejem. Ciemność dookoła, w szopie rodzi się Dzieciątko Boże. Skarb, cud jedyny, cud najpiękniejszy. Wśród najuboższych, wśród najbiedniejszych. Rodzi się światło, nic go nie zmniejszy.
Nic go nie zmniejszy, nic go nie zaćmi, w jego to blasku jesteśmy braćmi. W sercach nam będzie rosło i żyło, prawdą najwyższą, co zwie się miłość. Choć ciemność wokoło i wicher wieje, jasno lśni gwiazda ponad Betlejem.
Czas oczekiwający zakończyć nam trzeba, bo Król nad królami wstąpił do
Z nieba. Wszystkich kontynentów tu dziś przybywamy i Pana nad Pany razem uwielbiamy. Hej, kolenda, kolenda.
Grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże z zimna dygące, idzie przez pola pokryte szronem, wiatr mu przykrywa pioski znajome.
Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da.
Tyle tych domów i okien tyle, może go schronią choćby przez chwilę, może przygarną do serca ludzie, może nakarmią, nim dalej pójdzie.
Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da.
Jezus malusieńki przyszedł do nas z nieba i powtórnie przyjdzie, czekać więc nam trzeba. My mali misjonarze Jezusa szukamy i po Jego śladach do nieba zdążamy.
Chociaż na kuli ziemskiej różnymi językami na co dzień władamy, jedności, miłości i zgody szukamy.
Chcemy, aby wszyscy w pokoju żyli, aby prawdy i szacunku nigdy nie zgubili.
Odwagi nam trzeba, abyśmy ludzkie serca poruszyli i potrzebujących z różnych kontynentów pomocą obdarzyli.
Przychodzimy dziś do Ciebie, Jezu malusieńki, bo Ty jesteś największym cudem i skarbem wśród życiowych dróg, zwłaszcza w czasie smutku i udręki.
Ty, boskie Dzieciątko, uczysz nas modlitwy, ofiary, służby i wytrwałości. Tylko z Tobą serc ludzkich możemy zbudować most miłości.
Cieszę się, że noszę w sercu Jezusa, największy skarb świata, który mnie uczy kochać bliźniego jak brat brata.
Panie Jezu kochany, Tobie nasze problemy i trudności powierzamy, bo wiemy, Jezu mały, że Ty natchniesz dobrych serc wiele i przybędą do nas z całego świata misjonarze, nasi przyjaciele. Tyś królem nad królami, my dzieci afrykańskie Ciebie uwielbiamy.
Otwieramy serca, bo miłości nam trzeba. Niech nasza modlitwa unosi się do nieba. Przynosimy kwiaty, aby stajenkę przystroiły i Twoje dobre oczy płaczu utuliły.
Misjonarz w naszych sercach wzbudził miłość do Ciebie. Wiemy, że tylko z Tobą, Jezu maleńki, znajdziemy się w niebie. Chcemy, abyś zawsze w naszych sercach rodził się i wszystkich ludzi z nędzy, biedy, wojen wyswobodził.
Przyniosłam Ci, Panie, kwiat różowy, z prośbą mą gorącą, by we wszystkich domach nie zabrakło modlitwy i o Bogu rozmowy.
Panie Jezu, niewiele posiadamy, często głodu i cierpienia doświadczamy, ale podzielimy się z Tobą, Zbawicielu, tym, co posiadamy, bo bardzo Ciebie mocno kochamy. Przynosimy nasze serca jak wachlarz wspaniały, aby one czaści umilały.
Chwała Tobie, Panie Jezu, że do nas przybyłeś, że radość, miłość nam dałeś, serca pocieszyłeś.
Choć już drugie tysiąclecie chrześcijaństwa mija, nie do wszystkich w świecie radość ta przybyła.
Wiesz dobrze, Panie, że misję wciąż prowadzić trzeba, aby wszyscy ludzie Ewangelię poznali i mogli pójść do nieba.
Świat na Ciebie czeka, Panie, więc o pokój dla świata przychodzimy Cię prosić. Królestwo pokoju chcemy wszystkim ogłosić, by wojen nie było, by ludzie w zgodzie żyli i aby wszystkie swe krzywdy sobie przebaczyli.
Zostań z nami, Panie Jezu, niech Twa radość nas połączy. Niechaj wszystkich ludzi w świecie Twoja wielka miłość złączy. Pan Jezus przyszedł na świat, aby obdarzyć nas miłością, przebaczeniem, zbawieniem. Każdy człowiek, niezależnie od koloru skóry, języka, religii, jest dla Niego bardzo ważny. Chrystus jest miłością i pragnie, abyśmy my, Jego mali misjonarze, byli przedłużeniem Jego rąk.
Być misjonarzem to pochylić się jak dobry Samarytanin nad potrzebami wszystkich, zwłaszcza najbardziej ubogich i najbardziej potrzebujących, ponieważ ten, który kocha sercem Chrystusa, nie szuka własnej korzyści, lecz jedynie chwały Boga i dobra bliźniego.